No, ja niemniej uważam, że sito, sitodruk był podstawą druku podziemnego, bo to cicha praca, łatwość druku, każdego można było tego nauczyć. E, drukarnie z offsetami tak pożądanymi wtedy, czy powielaczami elektrycznymi, no to wymagały przygotowania specyficznego pomieszczenia odpowiedniego, e, no i e, fachowej obsługi. Natomiast e, sitodruk to była to było takie urządzenie, które można było trzymać w domu pod szafą albo w piwnicy i kiedy dzieci poszły spać, przynieść wieczorem, rozłożyć na stole, skończyć drukować o piątej i, i wszystko zwinąć.
Staram się opowiedzieć młodym ludziom, jak to rzeczywiście było w tamtym czasie, ponieważ ja byłam członkiem zarządu regionu gdańskiego. Staram się również pokazać, jak to było za rządów Wałęsy w Solidarności. Staram się im przekazać, że ważne jest to, co się wyniesie z domu, żeby się uczyli historii i to jest, wydaje mi się, bardzo dobrze przy, przyjmowane. Młodzi, to jest bardzo dla mnie wzruszające, bo moim zdaniem młodzi bardzo się tym interesują.
Na tym zadaniu uczymy się bandażować. Pokazuję, jak zabandażować ranę oraz yy, po czym jak zakończyć ten opatrunek. O ile samo bandażowanie jest proste, to ja trochę utrudniam im zadanie, każąc im bandażować odpowiednim sposobem, tak zwanym kłosowym. Yy, jest problem, ponieważ <laughs> trzeba odpowiednio przełożyć bandaż oraz położyć go pod odpowiednim kątem, żeby opatrunek był dobrze wyglądał też.
Stoimy tutaj właśnie na punkcie z bronią. To mamy tutaj sceny, również M G czterdzieści dwa produkcji niemieckiej, zaś scen jest właśnie produkcji angielskiej. Zadanie u nas polega na tym, że uczestnicy składają broń na czas. Najpierw pokazuję, jak się rozkłada tą broń, potem oni właśnie składają. Czasy wychodzą w okolicach tej minuty, minuty dwadzieścia, prawda? Ale to jak na pierwszy raz jest całkiem nieźle, naprawdę dobrze sobie radzą z tym wszyscy uczestnicy.
Nawet dwadzieścia pięć lat propagandy, która ma zrobić z młodych ludzi flejtuchów psychicznych i fizycznych, no napotyka, napotyka opór.
Dlaczegośmy się spotkali przy tym okręcie? To jest O R P Błyskawica. Ona miała jeszcze y, bliźniaka. Wszyscy twierdzą, że były dwa niszczyciele. O R P Grom jeszcze, tak? Grom zresztą zginął pod Narwikiem w czasie drugiej wojny światowej. Ale ja zawsze twierdzę, że był jeszcze trzeci niszczyciel. I tym trzecim to jestem ja, ponieważ mój ojciec stawiał, komandor Mieszkowski stawiał artylerię na tym okręcie w Anglii. I w Anglii ja się począłem.